Cześć, nazywam się Rafał. Moja historia zaczęła się czterdzieści trzy lata temu. Urodziłem się w wspaniałej rodzinie, kochającej, ale rodzinie ateistów. Mój mama, moja mama i mój tata nie wierzyli w Boga. Więc ja po początkowej fascynacji i e, zauroczeniu Bogiem szybko podążyłem ich ścieżką. Odrzuciłem Boga, uznałem, że Go nie ma. Moi rodzice uczyli mnie, że w życiu wszystko jest możliwe, że możesz osiągnąć to wszystko, czego chcesz, jeżeli tylko o tym marzysz, jeżeli konsekwentnie do tego dążysz. Więc ja podążałem tą drogą. I bardzo szybko okazało się, że to prawda, że rzeczywiście te wszystkie moje marzenia i cele, które sobie stawiałem, stawały się w moim życiu faktem, stawały się moimi osiągnięciami. E, więc mam za sobą historię najlepszego ucznia w szkole, e, ukończonych studiów z wyróżnieniem, wspaniałej firmy, która z niewielkiej, w cudzysłowie garażowej firmy stała się drugą firmą w branży notowanej na giełdzie papierów wartościowych. Poznałem wspaniałą kobietę, która stała się moją żoną, urodziła nam się córeczka. A więc wszystko to, o czym, o czym marzyłem, co chciałem osiągnąć, stało się moim udziałem. Bardzo szybko jednak na tym idealnym, wydawałoby się, obrazie pojawiła się rysa. Pojawiło się zmęczenie, stres, nerwica. Pojawiło się też ciągłe pytanie, dlaczego satysfakcja z tych wielu wspaniałych, osiągniętych rzeczy trwa tylko na chwilę? Jak to jest, że nie potrafię się tym cieszyć? Jak to jest, że po każdym osiągnięciu przychodzi taki moment, że pytam siebie, co dalej? W pewnym momencie byłem tak zmęczony, iż nie byłem w stanie kontynuować tego biegu. Postanowiłem wziąć urlop w swojej firmie, aby chwilę odpocząć. Tak mi się wydawało, że potrzebuję odpoczynku. Bardzo szybko okazało się jednak, że potrzebuję czegoś więcej. Potrzebuję kompletnej zmiany myślenia, potrzebuję odkrycia życia w nowy sposób. O ile nie chcę tego życia zakończyć przedwcześnie. Wyruszyłem więc w nową drogę. Ciągle podróżowałem w niej jako ateista, jako osoba, która nie wierzy w żadną religię, uważa je za e, sposób, w którym jedni ludzie manipulują innymi.
Więc wyruszyłem w tą drogę, szukając Boga. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że Go szukam, ale z dala od tego wszystkiego, co pachniało jakąkolwiek religią. Byłem w Indiach i w wielu różnych miejscach, podążając za tym, co można by nazwać takim zapachem pokoju, zapachem wolności, której w głębi serca poszukiwałem, zapachem miłości. I na tej drodze poznawałem Jezusa. To było tak, że poznawałem Go jako ateista, poznawałem Go jako, poznawałem Jezusa jako człowieka, człowieka, który żył kiedyś na ziemi, który poznał prawdę i tą prawdą dzielił się z innymi, który wreszcie został odrzucony i mimo tego, że tak bardzo go skrzywdzono, do końca kochał tych, którzy, którzy go tak męczyli. Było to dla mnie niezrozumiałe. Natomiast wiedziałem, że chcę go poznawać bardziej. Wciąż, wciąż jako ateista. I moja droga trwała trzy lata. Aż w końcu nadszedł taki dzień, w którym umarłem i narodziłem się ponownie. Doświadczyłem tego, że wszystkie moje stare lęki, zmartwienia, przyzwyczajenia, przekonania, poglądy, one wszystkie odeszły. A ja narodziłem się na nowo. Nie wiedziałem wtedy, co się dokładnie stało. Czułem tylko, że jestem jak dziecko, które chce się wtulić w ramiona ukochanego taty. Czułem, że jestem białą tablicą, białą kartką, niezapisaną, ale po raz pierwszy nie chcę jej zapisywać samodzielnie. Jestem gotowy, aby oddać swoje życie temu, który mnie stworzył. I po jakimś czasie wszystko stało się jasne. Gdy sięgnąłem do Pisma Świętego, wiedziałem dokładnie, co się stało. W oczach, w słowach Jezusa odnalazłem opis doświadczenia, które, które stało się moim udziałem. Zakochałem się w Kościele katolickim. Zobaczyłem na nowo, jak wspaniałym jest darem dla nas, jak wspaniałą drogą prowadzącą do poznania Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Stałem się ewangelizatorem. Wychodzę na ulicę i dzielę się tymi wspaniałymi rzeczami, które, których doświadczyłem z ręki Boga, tych wspaniałych cudów, które widziałem. Prowadzę bloga, dzielę się tym również w internecie.
Wierzę, że to moje doświadczenie jest przeznaczeniem każdego z nas. Pan Bóg zaprasza każdego z nas do tego, aby, aby Go szukać z całych sił i aby Go odnaleźć. Więc może to jest właśnie ten moment, w którym jesteś gotowa, gotowy zaprosić Go do swojego życia. Jesteś gotowa, gotowy odpowiedzieć na Jego zaproszenie tak. Chcę Cię, Panie, poznać. Chcę się w Tobie zanurzyć. Chcę się w Tobie narodzić ponownie. Niech tak się stanie. Amen.